W 10 minut.
To jedź do salonu Citroena. Teraz elektryczne Citroeny EC4 i EC4X dostępne w leasingu dla firm już od 1050 zł netto miesięcznie.
No i to się nazywa elektryzująca oferta.
Po reklamie.
Lista przebojów Radia Z.
Smaku, 100% koncentracji, 100% naładowanych baterii, 100% pozytywnej energii. Oryginalny Blues Active. 100% codziennie, bez dodatku cukru. Od firmy Polski Lek. Na zdrowie.
Dziękuję.
Pamiętasz, Barbara, tych panów z Media Expert?
No, tych, co mi nowy smartfon skonfigurowali i zabezpieczyli?
To teraz jeszcze ci szybkę wymienią, jak się zbije.
Ach, ci panowie z Media Expert.
Prawda?
Strefa aktualnych hitów.
Zapoznać się z bieżącą ofertą banków. Pamiętajmy jednak jeszcze o tym, że mamy do czynienia często z lokatami promocyjnymi. Są to lokaty, w których to wyższe oprocentowanie, które oferuje dana lokata, ono jest powiązane z koniecznością na przykład założenia konta, albo wpłacenia zupełnie nowych środków, albo założenia karty kredytowej. Są dodatkowe warunki, które musimy spełnić, żeby z tej możliwości wyższego oprocentowania skorzystać i na to warto zwracać uwagę. Ja jeszcze bym tylko kolejny raz przypomniał o tym, że mamy jednak bardzo wysoką inflację i te lokaty, które są oprocentowane na 2, powyżej 2%, one cały czas jednak przynoszą nam bardzo duże straty. No i wiele osób jednak szuka alternatyw wobec lokat bankowych i na przykład lokuje środki w różnych innych produktach inwestycyjnych, bowiem ciężko im się pogodzić z faktem, że cały czas na
A ile to razy wmawiali ci, że to jest nie do ruszenia i choćby się świat miał zawalić, to tak po prostu musi być. A potem zwyczajnie upychali te Fanty po kieszeniach, tak miało być miło i wszystkiego próg. A został tylko sztynk. Ja też czuję, że to jest.
Tak, bo w Agacie mamy teraz Black Days. Nawet do 30 rat 0% albo tysiące produktów aż do 30% taniej. Na przykład materace Galaxy w rozmiarach standardowych aż 30% taniej. Tylko do 25 listopada. Szczegóły w sklepach i na agatameble.pl.
Agata. Kupuj w sklepach i online.
Też zmienić ją tak, żeby była dużo bardziej aktualna, no bo jednak czasy się zmieniły, młodzież się zmieniła, rodzice się zmienili i to są kadra pedagogiczna. Te osoby, no to jest kilkanaście lat, to jest ogromny przeskok. Weszliśmy w erę mediów społecznościowych, dzieciaki zderzają się z zupełnie innymi problemami niż kiedyś.
Synodu. Australijski hierarcha zwrócił uwagę na to, że synod powinien omawiać najważniejsze dla Kościoła tematy, takie jak odchodzenie wielu młodych od wiary. Natomiast powierzchowna dyskusja kobiet, zdaniem arcybiskupa Fischera, jest bez sensu. Dokument podsumowujący pierwszy etap synodu będzie teraz omawiany przez wszystkie episkopaty i diecezje. Opinie na jego temat trafią do Watykanu. Drugi etap synodu odbędzie się w październiku przyszłego roku. Wtedy zdecyduje się, jakie wybory będą podjęte.
No, tego typu imprezy wiążą się też z presją, z którą sportowcy muszą się mierzyć cały czas, absolutnie. Szczególnie tenisiści, bo to sport bardzo indywidualny.
To na razie Iga się może zrelaksować na wakacjach, a kiedy wraca na kort? Już znamy ten kalendarz jej przyszłego sezonu.
Jeżeli wszystko pójdzie po jej myśli, no to powróci 21 grudnia, to będzie zagrać.
Oczywiście nieodrodny duch polskiej pokory, polskiej chęci pokazania, że nie damy się stłamsić, czyli liczne środowisko młodzieżowe, które funkcjonowało chociażby w polskich szkołach, które nie było może zorganizowane, ale które czekało tylko i wyłącznie na sygnał do tego, ażeby włączyć się w walkę o uzyskanie niepodległości, a tak naprawdę na poziomie łódzkim do rozbrojenia.
Jakości, czy zupełnie coś innego, co faktycznie pomoże mi rozwinąć się jako człowiek albo spełnić jakieś swoje jeszcze większe marzenie.
Jest to sztuka odraczania przyjemności i dzieciom też tą sztukę warto pokazać, żeby to kieszonkowe nie wydawały od razu, ale zbierały tygodniowe kieszonkowe i po miesiącu na przykład zrobić poważny zakup.
Mhm.
Teraz wróćmy do tego mojego pytania, które już chciałam Pani uzyskać odpowiedź wcześniej, ale teraz jeszcze raz zadam.
Mhm.
Czy dziecku warto założyć konto bankowe?
And stars to guide the night. You stir the sea to call the rolling waves. Creation's master Adonai.
Nas może zmieniać on, litości nie ma, choć od nóg ucieka, będę czekał, bo tylko czas nas może zmieniać on, litości nie ma, choć od nóg ucieka, będę czekał, bo tylko czas.
Mega Radio. Mega Przeboje.